Cześć, witajcie z tej strony Pianino w pigułce i witam Was w kolejnym filmie na tym kanale. Jak widzieliście, dzisiaj gramy oto ten utwór, tak się nazywa Taniec Słowiański. Jak przeczytałem trochę o nim, dokładniej nazywa się Dumka, coś takiego. To jest jeden z serii tańców słowiańskich, a jak również słyszycie, mamy już w końcu mikrofon. Nawet Wam pokażę tutaj na kamerę. O, popatrzcie. Tutaj jakbym dał sobie nawet blisko, to cień leci, ja więc muszę prawie przy klacie mieć ten mikrofon. Oczywiście pamiętajmy, że teraz na pewno popełniam masę błędów, jeżeli chodzi o ten mikrofon, ale najlepsza nauka jest w praktyce, dlatego wiedzcie, że dopiero za 2 miesiące ogarnę ten mikrofon, także będę mógł się pochwalić swoją kompetencją w obsługiwaniu tego mikrofonu. No dobra, teraz może być za głośno, może być za cicho, ja nic nie wiem. Pierwszy raz usłyszę mikrofon tak właściwie w filmie. No dobra, a teraz możemy przejść do nauki. Dobra, na początku prawa ręka. Dokładnie coś takiego. Są to pierwsze 4 takty. I jeszcze raz może. Powoli. Ok, teraz możemy przejść do lewej ręki. Dokładnie. To są również 4 takty. E, G, H. Trzymamy. Później Fis, A, C, G, H, E, a później A, C, A, C, E. Znaczy, jak mogliście zauważyć, są to po prostu zbiory akordów. Tylko po prostu rozłożone. No dobra, i zagrajmy to razem. Jeszcze raz.
Ok, i tak od razu Wam powiem, że będą tylko dwie części, tak, po 8 taktów w każdej części, czyli w tej 8 taktów i w kolejnej 8 taktów. A jeżeli chodzi o takty, to możemy przejść do kolejnych 4 taktów. No dobra, później jest coś takiego. I to jest Fis, G, Fis, E, Fis, A, G, G, Fis, E, Dis, E. Ogólnie to jest E-moll. Dlatego mamy jeden krzyżyk na Fis. W E-moll jest jeden krzyżyk. E-moll eolskie, tak chyba tak, eolskie. No dobra, co teraz? Oczywiście lewa ręka. Ok, i co jest B, a właściwie A is C, E, H, E, G, następnie H, Dis oraz A, a później coś takiego C, E, G, C. No dobra. I tutaj nie wspomniałem o tym, ale jest to istotne, że tutaj używamy pedała równomiernie. Popatrzcie. Nie wiem, czy słyszycie, <clears throat> ale będę Wam mówił, w którym momencie zmieniam pedał. Teraz wciskam pedał. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz, w sensie puszczam pedał i klikam jeszcze raz. O to chodzi. I właśnie jak widzicie, tutaj właściwie co takt mamy zmianę pedału. Znaczy pedał jest jeden, są trzy, ale jeden do przytrzymania dźwięku. I go właśnie używamy. I to równomiernie po jednym takcie. No dobra. Teraz zagrajmy wspólnie, że tak powiem, kolejne cztery takty. Kolejne, czyli te, które ćwiczyliśmy przed chwilą. I jeszcze Raz. No dobra, a teraz możemy zagrać cały utwór. I to zróbmy. Tutaj trochę podgłaśniamy i przyciszamy. A tutaj ciągle jest cicho. I teraz nieco wolniej zagrajmy. No dobra, a więc to wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Wybaczcie, jeżeli odczuliście te nieprzyłożenie się trochę do nauki, ale totalnie mikrofon przed moją twarzą mnie dekoncentruje i nawet nie wiem, czy to jest poprawnie, że mam go przed twarzą, ale oczywiście czas pokaże praktykę właściwą. No dobra, a więc to wszystko i do zobaczenia. Cześć!